Weź Majka na jack, daj to i zrób to. System na max, daj to i wrzuć to. Kradniesz mi style, to zwróć to. I kup to, ty kurwo.
To jest Minecraft 1.6.4, tak? I będę sobie z niego kręcił coś w stylu zagrajmy w Minecraft lub grajmy razem lub nauczmy się czegoś porządnego w tej grze. Dobra, tu mamy serwer, tak. Tryb jednoosobowy, nie będę dużo gadał, tylko po prostu stworzę świat i zaczynamy grać i zaczynamy chodzić, żeby dużo czasu nie tracić. Tryb przetrwanie, więcej nie ma. Taki normalny, niech nam się świat wygeneruje. Gdzie nas matka natura usadzi, tam będziemy grali. Już jestem ciekaw. Dobra, gdzie jesteśmy? Uhuhu, jakieś polanki, super. Dobra, dobra, co pierwsze zrobić trzeba? To na pewno. A zrobimy sobie ziemię, tak, ziemię dirta. Skopiemy sobie. Niech będzie. Tak jest. Niech będzie ten dirt. Dobra, panowie. Panowie i panie znaczy się, bo... O kurde, konik. Ja zajebiście. Nie, nie potrzebuję teraz konika. Jestem hardkorowy. Tylko te konie mi tam łażą po tym drzewie. Ej, panie, uważaj, bo zaraz spadniesz, jak to drzewo ciupnę, to już będzie po tobie. Spadniesz z wysokości. Dobra, lecimy z kolejnym drzewem. Trochę to będzie na początku nudne, ale żeby przeżyć w Minecrafcie, potrzebne jest na początku drzewo, naprawdę wierzcie mi, bo inaczej to będzie do dupy wszystko. Dobra, dawaj, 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 lecisz, lecisz. Na sprincie też tego nie chcę szybko robić, ja. I tak, odcinki jakie będą, nie wiem jakie będą. Takie, <laughs> tak po prostu, no, nagrywam i takie będą, takie będą, takie wrzucę. A, i wolałbym nie zginąć, bo nie chciałbym zaczynać od nowa tego świata. Znaczy nie tego świata, tylko będzie inny na pewno świat, ale... Bo już tyle drewna zebrałem, że już by mi się już nie chciało. Nie chciałoby mi się już, nie. Nie, nie chciałoby mi się. Dobra, lecimy dalej. Panie i panowie, teraz już się nie pomyliłem. Dobra, ciupaj, ciupaj to drzewo. Myślę, że tyle na razie nam drzewa wystarczy. Jeszcze to drzewo ciupnę. I sobie gdzieś pójdziemy. Tak jest. No, albo jeszcze jedno, co nie będę żałował. O, już jabłko jest super, jabłko, będziemy mieć coś do jedzenia. Tak jest, tak jest. Oh yeah. Dobra. Dawaj, dawaj, jeszcze jedno sobie tylko ciupnę. Tyle. I lecę gdzieś tam w świat. No i jak to będzie wyglądało, jak będę chodził? Tak, będę sobie szukał jakiegoś miejsca na osiedlenie się, tam będę budował sobie domki i tak dalej. I to będzie naprawdę zajebiste, według mnie. Bo będę sobie szukał, będą mnie... Ale tu koni, ja pierdzielę.
Będę sobie chodził, będę szukał dobrego miejsca na osiedlenie się. Dobra, gdzie nas tu w takim miejscu dziwnym? O, ja sobie pójdę tam. A nie, tak większość się kieruje za słońcem. Tutaj też jak pójdę za głosem słońca. Czy on idzie tam, czyli tam jest wschód. Aha. Ja nie chcę iść do dżungli, czyli idę na zachód. Tak jest, idę na zachód, panowie. Panie i panowie. Bo znów się pomyliłem, ale to nic. O, widzicie? Mam dobrego nosa. Tam już coś się renderuje, jakieś coś fajnego. Biały konik. Ale to tych koniów jest, no nie wiem. A jak będę wiedział przynajmniej. O, róża. To jest nasza pierwsza róża w tej grze, którą zdobyliśmy. I to, proszę państwa, jest najlepsza rzecz, jak na razie w tej grze. Zdobyliśmy różę. Tam jest węgiel. Tam już idę. Idę jeszcze po węgiel. Węgiel jest bardzo ważny też na początku. Tak jest. Dobra, lecimy. Może mnie zaczniesz jeszcze gonić, panie, nie? A jakbym go uderzył, na pewno bym mnie zaczął gonić, bo takie prawo na... Wow, widzieliście to? Sobie idę tak jak Mojżesz dotknął tego, czy ktoś tam inny. Dotknął i wylała się woda z góry. Fu. Jestem po prostu... Nie wiem jak to nazwać. Dobra, tego workbencha sobie zrobimy. To ja to sobie na przykład język sobie zmienię. Chyba tak będzie lepiej. Będziemy się uczyć, proszę państwa, innych języków, a nie takich co ten. A po co mi są 2 kilo? 1 kilo drewniany, reszta już będzie z mruku, tak jest. Dobra. Dawaj, dawaj, yeah, już jest węgiel. 1. Kurde. O, dobra, już są 2. Przekopmy tego dirta trochę. Przekopmy się tutaj, dobra. Nie wiem, po co mi nawet tak się kopać. Ale na pewno to się wszystko sprzeda. Na początku na pewno będę polował na węgiel jaskinie. No kurde, już się skończył ten węgiel, co to ma być? A ma przynajmniej trochę dirta sobie jeszcze pokopię. Ja taki trochę mało obfity ten świat jak na razie. Tylko tyle węgla, no to jest nic, prawie. O, jednak nie, jednak matka natura dała mi jeszcze węgiel. Oh yeah, są jeszcze tutaj. Jest, patrzcie ile węgla. Tak jest, o to chodzi. Na początku trzeba opieprzyć, żeby się coś było lepiej zrobione. O kurde, tak, o to chodzi.
Tak jest. A węgiel tak, daje światełko. A po co mamy drzewo przepalać na węgiel drzewny? Skoro można okopać. U kurde, patrzcie, ile węgla. O luju. O Boże. O materdelon. Dobra. Dawaj, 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 kopej, kopej, bo zaraz mnie tu noc pójdzie i mnie tu zaraz zjedzą potwory. Czego bym nie chciał na początek. La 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 la. Tak, tak, kopej, kopej, szybko, szybko. Mi się śpieszy, bo jak mnie te szczury lądowe zjedzą, czyli te zombie i inne. O, to jest fajnie, super, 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 pięknie. Może jeszcze tu będzie pod tym? Nie, już nie. Dobra, tyle nam wystarczy. Dobra, dziękujemy za te obfite plony. Dobra, ale sobie lecimy. Patrzcie, jak te drewniane kilofy się prędko zużywają. Ale popatrzcie się, tutaj jest to, gdzie się ta woda wylała z góry, po prostu jak cuda jakieś były, jakieś cuda na tym świecie się działy i może będą się działy. Ale tam jest to ja rozumiem takie miejsce. Dobra, o węgiel, haha. O, węgiel jest potrzebny, więc go wykopię. Hihihi. Dobra, ile tego kilofa nam starczy, to ja tego węgla wykopię. Nie wiem, ile nawet będzie. Ale węgiel jest potrzebny, więc trzeba go kopać. Nie ma tam węgla? Nie ma, dobra. To proszę państwa, lecimy tam, o, na hardcora. Nie, to raczej... Dobra, nie będę tego zatykał, bo to jest ten oznaka, że sprzyjają nam wszelakie bóstwa. No i tak jesteśmy trochę w dupie, bo jaskinia tu jest. A tam będą na pewno potworki. Dobra, ja na razie nie chcę chodzić po jaskiniach, bo jak mnie zjedzą, no i sobie kolację ze mną zrobię, ze mnie, albo obiad, to wolę tam jeszcze się nie pchać. Ta klawiatura mnie w ogóle nawet nie słucha. Mówię, idź do przodu. Nie, idę do tyłu. Mówię, idź do tyłu. Nie, idę do przodu. A może to mój skin tak jakoś... Mam Steve'a, więc Steve mnie coś nie słucha. Steve, słuchaj mnie, szybko. O kurde, ściemnia się, dobra, szybko kopiemy i lecimy. Nie wiem, dlaczego tak się boję nocy, ale to... Może dlatego, że... Potwory.
Dobra, dobra, chodźcie, chodźcie, wyskakujemy, bo nie mam zamiaru tu siedzieć. O, coś, coś, coś. Gdzie ja idę w ogóle? Tam? Gdzie jest słońce? Tam jest zachód, czy tam powinienem się? Tak jest, kurczaki, dawać, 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 nie, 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 nawet nie ma mowy. Chcecie, mogę nawet was kilofem dobić, bo jestem głodny. Znaczy na razie mam jeszcze cały ten, ale... O, patrz, na dwa hity go ściągłem, jeszcze kilo mi się skończy przy okazji. Jest po prostu... Dobra. To jest po prostu mocarstwo. Tu jest ta tajga, ja nie lubię tej tajgi. No nie wiem, tyle tylko powiem. O! Aha. <laughs> Dobra, i takie bugi się nie wiem dlaczego pojawiają. Dobra, trzeba się spieszyć, bo zanim jeszcze wykopiemy coś, to... Węgiel, węgiel, węgiel. O ty nie, popatrzcie jakie... O kurde, to było trochę głupie. Jakie mam szczęście. Dobra, nie boję się tych potworów. No bo się, no nie, znaczy nie, że się nie boję, bo się boję, ale... Taki... Na początek no nie jest tak źle, bo już popatrzcie, mamy nawet dynię. W przyszłości będziemy mogli sobie zrobić bałwana. On będzie nas śniegiem rzucał. Dobra, aha, zostawiłem tam, nie wiem po co. Dobra, szybko robimy na szybkiego wyposażenie. Tak, jeden kill off. No i co, wypada też, tak jest, mieczek wypada zrobić, bo jak przyjdą tutaj i będą chcieli mnie zabić, no to co zrobię? Dobra, pierwszy raz, pierwszą noc wkopiemy się gdzieś, nie wiem. Bo jeszcze łóżka nie mam, Boże. Więc nie wiem, czy chcecie oglądać tą noc. Tam są jakieś jakaś takiej oszkić to jakoś. Taką wieżę jakąś wybudować, no. O, jakaś jaskinia tego sułtana. Sułtana Cygana. Dobra, nie, no muszę się gdzieś wkopać. Albo nie. Jestem hardcorem, więc będę sobie tak łaził. To będzie hardkorowo, bo nie chce mi się całej nocy w tym.
Świnie tam są. No super. Dobra, lecę do świń. Pozabiję was na początek. Wszystkie. Nie boję się potworów. Że jak mi się to zaraz renderują, to już nie będę taki kozak. Jakaś jaskinia jest jeszcze. Tu jest jeszcze parę jaskiń. To nie jest ja. What the fuck? Powiem wam, że jak na pierwszą noc to będzie OP. Dobra, koniec, dobra, koniec tego chojrakowania. Sobie to coś złapię. Gdzie jest dirt? Dirt. O, tylko 14 dirta. Więc zabuduję się tak. Daj na szybkiego. Dobra. O, i jeszcze jeden tu będzie tu. I tam z góry, żeby mi jakiś zombiak nie wskoczył. To będę miał takie okienko na widok. Świnia. Świnia, świnia, świnia. Dawaj, dawaj, dawaj mięso. To chyba było coś, nie wiem. Dobra, nieważne. Nie było tam najlepiej nic. Jeszcze jedno, dobra. Pewnie. Co? O kurde. Chyba przyszli się ze mną policzyć. Te łobuzy. Dobra, dobra, teraz tak. Wchodzimy sobie tutaj workbench. Ja muszę sobie zrobić tą wersję angielską. Na razie takie 4 świeczki symbolicznie. O! Dobra, super, nawet to jaskinia jest. Aha, powiadasz, że nie mam szans przeżyć pierwszej nocy. To jeszcze sobie zobaczymy. Nie no, nie wiem, czy chcecie patrzeć, jak ja co tu będę robił. Pewno jakieś to pomieszczenie rozkopię trochę. Jak zawsze trzeba coś majsterkować. Tam się może wkopię, może tam jakiś węgiel będzie. Nie wiem, czy chcecie to oglądać. Ale nie musicie, więc robię teraz tutaj klatkę, cięcie i widzimy się po przerwie. Dobra, już jestem, to jest po cięciu i proszę Państwa, staje już nowy dzień. A zobaczcie, co ja tutaj znalazłem. Tak sobie kopałem i patrzę, dobra, niech się skończy ten kilof. Patrzę, żelazo, oh yeah! I wykopałem już dwie rudy żelaza. O, super, będzie super, już mamy żelazo. I to nawet tak ile, 6 chyba będziemy tego mieli. Nie, 5. Dobra, ale to i tak jest dużo jak na początek. Dobra, kopiemy, kopiemy. Dobra, nie kopiemy już. Nie chce mi się już. O, to jest ważne, pochodnie. To jest ważne.
Biorę te pochodnie. A, to już jest pochodnia. Dawaj ją. Dobra, ja nawet nic nie słyszę zbytnio, bo mam wyłączony ten dźwięk z gry. Nie wiem dlaczego. Więc zrobię cięcie i za chwilę wracam. No super, okazało się, że jest w ogóle wyłączony dźwięk. Że Minecraft był w ogóle wyciszony. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale jakoś tak się mogło stać. Dobra, wychodzimy. O, jajko, to jest moje jajko. Wezmę sobie. Nie wiem, po co mi jest, ale wezmę. O kurde, jaskinia. O kurde, jaskinia, dobra, ja na razie się nie będę pchał. Tu byłem ja, tak. O kurde. Czy to są jaja? Słyszę gdzieś tu lawę. Ale poważnie, lawę gdzieś tu słyszałem. Nie wiem, czy tam się coś pali. Ewidentnie. Gdzie to jest? Przecież tu nigdzie nie ma. Ja słyszę, że coś się pali, no ej, no. Gdzie to jest? Oh my god, nie ma. No słychać, co to jest jakiś... No głupie. Bug czy coś? Bo tego węgla już nie będę może zbierał, bo... Czy nie dlatego, że mam dużo węgla. O, wezwę telefon dzwoni. Dobra, proszę Państwa, tak sobie właśnie patrzę i czas już powoli się kończy. I będę kończył już ten filmik. Więc żegnam się z wami, MC Beton. Albo nie, jeszcze nie. <laughs> Jeszcze polecimy gdzieś, nie wiem gdzie. Pustynia, no nie, no ten świat, nie wiem, chyba zaczniemy od nowego, tak mi się wydaje. Gdzie tam, czyli ja mam iść tam, aha. Dobra, już wiem. Bo szybko, szybko, bo czas mnie goni. Walczę z czasem, a czas płynie nieubłaganie. Nie można w ogóle walczyć z czasem. Szybko, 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 dawaj, dawaj, kurde, no. Jak trzeba, no to tak powoli zawsze. Dobra, szybko, szybko, szybko. Tam jest zima, to ja lecę tam. Czy może jakiś tu będzie lepszy świat, coś się wyrenderuje. Coś się renderuje, ale słabo to wygląda.
Dobra, w następnym odcinku polecimy tam całkiem, całkiem tam. Może akurat coś będzie. Więc dobra, żegnam się z wami. mcbeton.pl. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i lajkowania filmików. Więc jeszcze raz. Narka.